Całe szczęście. Raz, dwa, trzy, jeszcze trzy.
Halo.
Pierwszy raz to na oczy.
Grupowe zdjęcie tu zrobimy.
Ale tu Krzysiek już nie przychodzi.
A, oni jeszcze kończą.
Poprzebijaliście mi, kurde, walizkę.
Przerwa.
Cztery.
Kiedy miałem zgłosić zmianę?
Tak.
No.
Bałem się.
No.
Chodźcie najpierw grupowe zdjęcie zrobimy.
No, no, ale nie.
Co? A, no tak.
A po co grupowe zdjęcie?
Ale to znaczy jest nowy rządca?
<laughs>
Czy, czy, czy pan
No dobra,
Co?
tutaj zarządza?
dawajcie, zrobimy grupowe
Nie, tutaj nikt nie
To może
zdjęcie.
zarządza.
samemu zrobić mu
Już.
Co?
zdjęcie.
Dawaj, dawaj.
Może cały, cały czas.
Lepiej zdjęcia.
A, no to...
Nie, może to faktycznie, że...
Tak, tak, on, ale to ty nie będziesz, to kto z tobą zrobi?
A to ja to nie, wiesz, ja to jestem...
Chodź, Rysiu, chodź, chodź.
On siebie wstawi.
Ja siebie wstawię, tak.
Ale musicie wstać jednak.
A. Nie, jest, posłuchajcie,
No wy siedzicie.
Się obejmie, no.
ja was, ja was ładnie obejmę w tej chwili tutaj. O, po kolei, po kolei, każdy jest tutaj, wiesz.
A to te panie jeszcze poszły z tego
Bardzo małe oczy.
No, ale przyjdą chyba.
ratuszu.
Przyjdą, no.
No.
No jestem.
A ktoś ich poprosił?